Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w Robloxa w obby ze szpitala. Więc zaczynajmy. Idziemy dalej. O, jest. Oh my god. Dobra, przechodzimy. Hop, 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 hop. Jest. Udało się. Idziemy dalej. To jest rzecz, która jest taka okej. Idziemy dalej. Co to jest? Jezu. Dzień dobry, panie. <laughs> Jaki, nie wiem. Ta fryzura jest taka dziwna. Skaczemy po kościach. No nie. W ogóle co to jest? Slime czy co? Idziemy po tych... No rzecz. Czemu ta spacja mi nie skacze? Nie chcę nic kupywać. Jezu, idziemy dalej. Nie, nie mogę, no. Nie chcę kupować żadnego pistoleta. Chcę to przejść. O, jaki on jest dziwny. Może... Jest, dobra, udało się. Idziemy. Takie rzeczy nie są trudne. Wcale. Ale wyglądam bardzo dziwnie. Ten strój wygląda jak no takie... No nieważne już. <laughs> I tak wiem, mój głos jest dziwny w kamerze, ale naprawdę taki nie jest. Musicie mi uwierzyć. Nie jest taki... Mój głos nie jest taki upośledzony jak w kamerze. Znaczy no, jak na filmie. Oj, nie jest. Skoczymy po strzykawkach z różowym czymś. Ciekawe, co tam w środku jest w tych strzykawkach. To wygląda strasznie podejrzanie. No ale i tak nie umrę w tej grze, no to i tak skoczę. Idziemy dalej. Kości znowu? Czemu one... Mnie czasami w tych grach ciekawi, czemu tu jest na przykład lawa albo coś takiego. No bo to jest szpital i oni na przykład pod ziemią mają lawę. I mnie to ciekawi, jak. No, oni sobie specjalnie to wykopali, czy co? Dobra, idziemy dalej. Uuu, już widzę, co tu będzie. To będzie bieganie. Bieganie jest spoko. Bieganie jest łatwe. Ale w jednej grze jest taka specjalna gra do biegania. Nie pamiętam, jak się nazywała. I tam są niektóre levele trudne. No i trudne. O, zatrzymanko. O nie, <laughs> znowu jest ten typek. <laughs> Ta mina, oh my goodness. Dzień dobry. <laughs> On ma odwróconą minę z tej uśmiechniętej. Dobra, idziemy.
Co? Ekspresowa winda. A może to było w dół? Nie wiem. Jestem duchem. Wow, naprawdę też bym tak chciała. Dobra. Skaczemy znowu! Yeah! Chyba nie mieliśmy skakać. Idę się zabić. Bo nie, na pewno nie mieliśmy skakać. Zdecydowanie. Mieliśmy iść tędy. No. No, off. Kolego! Nie bój się, uratuję cię. Oj, nie. Nie, o, jednak się udało. Skaczę ci do buzi. Co? Serio tak trzeba było zrobić XD. Hop. O, zjeżdżalnia! O fuj. O fuj. To było obrzydliwe. Można potem skakać. Fajnie. Skakujemy. Hop, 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 hop. W ogóle co to jest? Nie znam się. Serce. Ła. Super rozpoczęcie tego. Hop. W ogóle to się ślizga chyba. Nie. Zdawało się mi. Hop. Skakanko. A, jest. Naprawdę mam takie coś w ciele? Takie, że się otwiera? Wow. No te kości... Nie powiem, jak one wyglądają. Ale wyglądają dziwnie. Bardzo dziwnie. Tak. Nie wyglądają... O nie. I które robię... Zawsze mi się podoba środkowe. No i zawsze środkowe to nie jest. I znowu dają mi coś do kupienia. Ja nie kupię, nie mam Robuxów. Ja biedak jestem. I no nie chcę nic kupywać, Boże. Chcesz ode mnie wyciągnąć Robuxy? Nie wyciągniesz ode mnie Robuxów, bo ich nie mam. W ogóle gdzie my jesteśmy? O Boże, ten pies był jakiś poślizgany. Gdzie my jesteśmy? W ogóle dziwnie. I oczywiście to nie było środkowe, bo nie! Bo nie mogło być to środkowe. Dobra, to będzie to. Bo tak. Okej. I tu, no środkowe. Nie, wiesz. Nie pamiętam, jakie były. Nie, chyba było to, to i to. Później było to. To weźmy teraz to. Jest. Czekaj, czekaj, czekajcie. Napiszę coś. Będzie na filmie na ty.
Dobra, idziemy dalej. Wcale nie tak, że mam dwie subskrypcje. <laughs> Czyli mojej koleżance, ale no mam. Może gdzie jest? O, jest ta myszka. Nie wiem czemu, ale coś się martwię, że tego filmu nie wpuszczę, bo na kanał, do internetu, bo będzie bardzo upośledzony i wcale, jak nagrywam, to wcale nie widać całego obrazu, bo nie mam żadnego statywu. I ten telefon stoi na półce, pudełku, powerbanku i jeszcze pilota do kolorów światła. Więc muszę się wypożyczyć statyw. Przydałby się. Da się zbudować Lego, ale nie mam takich klocków. Boże, ile to? No, przydałoby się. <laughs> Bardzo by się przydało. Bo nie da się inaczej nagrywać, jak to tak to wygląda upośledzenie strasznie. No i brzydko, dobra, idziemy dalej. Teraz. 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 Dalej coś. O, jest dalej. Idziemy. To będzie mój najdłuższy film na kanale. Wow. Znaczy chyba, że... O nie, znowu to, znowu ta kupa. Ta kupa zawsze jest w takich symulatorach. Znaczy, symulatorach. W obby. Nie chcę tylko grać, Boże, ale oni ciągną hajs. Hop. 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 A i tak ten nie umiem montować, więc film będzie oczywiście okropny, tak jak każdy. Co to było? Co to miało być? Jezu. O, takie coś już było w jednej grze. Tak, było takie samo. W obby policyjnym. Było identyczne dosłownie. Identyczne. Co jest? Kogoś się wypierdziało? W ogóle, ten dźwięk jest dziwny. Tak, znowu, tak, też. Przyszedł ktoś. No. Hop, hop, hop. Trochę nie mam co mówić, bo co ja mam mówić? Uff, jo. Prawie wpadłam tam do tego czegoś. Jezus mój, Jezu, co to? Uuu, koniec gry! Ale szybko. To bardzo krótki. Pyk. Ale oczywiście na samym końcu jest najlepszy rzecz. Weźmy mój niebieski Wy tego nie widzicie, bo oczywiście nie mam takiego dobrego, ale jest niebieski. Chodźmy zobaczyć. Jump pad. O kurde, ale wysoko skacze. Teraz weźmy speed. Jo, ale szybko. I hop. Chodźmy pozwiedzać. Co to jest? My tego nie przechodziliśmy. Chodźmy pozwiedzać mapę.
Hop, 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 hop. Pójdziemy tam, jak się uda. Raczej się uda. To wygląda jak odkurzacz. Taki, ale taki upośledzony. Jak z Teletubisiów. Ojoj, ale ja zostałam ślady. O, nie, wolę tak. Hop. O, zaraz będziemy. A to jest ten zjazd z tego typa. No, jak wchodzić do jego buzi, jak to dziwnie nie brzmi, ale okej. Hop. A jak skończę ten odcinek, pójdę nagrać kolejny, ale jeszcze muszę wymyślić jaką grę. Nie mam pomysłu. Ja tak... Na pewno będzie 0 łapek w górę. No chyba, że sobie sama dam, no to będzie. I wyświetlenia tylko będą moje od sprawdzania łapek w górę. <laughs> No, o Jezu, ile tych. Jo, ale dotarliśmy. Ja jestem, wy nie. Bo to w sumie ja gram. A więc tak, to był koniec tej gry. Tak się prezentowało. Zapraszam do kolejnych odcinków, a teraz na razie, pa!